Różnica między niedzielnym jeźdźcem a kimś, kto naprawdę panuje nad motocyklem, nie ma nic wspólnego z marką czy drogimi akcesoriami. Chodzi o to, co rozumiesz o maszynie pod tobą. Ukryte w ramie, w elektronice, a nawet w twoich nawykach jazdy są subtelne funkcje i triki, których większość właścicieli nigdy nie zauważa. Ale jeśli je poznasz, twoje jazdy staną się płynniejsze, szybsze i znacznie bardziej kontrolowane. Oto trzynaście motocyklowych tajemnic, których profesjonaliści używają każdego dnia. Jeśli opanujesz choć połowę z nich, już nigdy nie spojrzysz na swoje moto tak samo. Numer jeden. Wykorzystanie hamowania silnikiem do kontroli zakrętów i oszczędzania hamulców. Wielu początkujących hamuje za wcześnie lub wjeżdża w zakręt niepewnie. Zawodowcy używają czegoś bardziej precyzyjnego. Płynnie zamykając gaz i pozwalając kompresji silnika spowolnić motocykl, stabilizujesz podwozie i idealnie dociążasz przednią oponę przed złożeniem się w zakręt. Ten trik nie tylko oszczędza klocki hamulcowe, ale poprawia też przyczepność, grip, ponieważ opony rozgrzewają się równomiernie, a motocykl pozostaje stabilny, zamiast gwałtownie nurkować przodem. Sekret polega na poznaniu, jak twoje konkretne moto reaguje na różnych biegach. Silnik V-Twin generuje silniejsze hamowanie silnikiem niż rzędowa czwórka, a niektóre nowoczesne motocykle pozwalają nawet na regulację hamowania silnikiem przez E C U. Gdy już to opanujesz, ledwo będziesz potrzebować hamulców, z wyjątkiem lekkiego trail brakingu. To delikatna, profesjonalna technika do pokonywania krętych dróg lub ciasnych nawrotów bez destabilizacji motocykla. Wymaga wprawy, aby utrzymać właściwe tempo bez zakłócania trakcji w zakręcie. Zastosowana poprawnie, daje chirurgiczną kontrolę i oszczędza na dłuższą metę na serwisie układu hamulcowego. Ale to dopiero początek. Kolejna funkcja jest rzadko używana przez początkujących, ale może chronić twoje ciało na długich trasach i zmienić zawieszenie w broń. Zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz więcej takich profesjonalnych porad, wesprzyj nas. Odkrywamy tajemnice motocykli na tym kanale. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj i udostępnij ten film innym motocyklistom. Lecimy dalej. Numer dwa. Dynamiczne ustawienia napięcia wstępnego i odbicia rebound przeciwko zmęczeniu. Wielu motocyklistów zostawia zawieszenie dokładnie tak, jak wyjechało z fabryki. Wielki błąd. Profesjonaliści wiedzą, że regulacja napięcia wstępnego sprężyny, preload i tłumienia odbicia rebound wpływa na znacznie więcej niż tylko komfort. Decyduje o tym, jak ciężko twoje ciało musi pracować podczas każdej jazdy. Jeśli napięcie wstępne jest za małe, motocykl będzie pływał, mocno nurkował przy hamowaniu i zmuszał twoje ramiona do ciągłych korekt. Jeśli jest za duże, każda dziura pójdzie prosto w twój kręgosłup. Rebound, odbicie, jest jeszcze ważniejszy. Jeśli jest za szybki, motocykl będzie skakał na każdej nierówności. Jeśli jest za wolny, zawieszenie będzie się betonować na dziurawych drogach, obciążając nadgarstki i barki. Profesjonaliści mierzą swój sag, ugięcie wstępne, zazwyczaj trzydzieści do trzydziestu pięciu milimetrów z przodu i dwadzieścia pięć do trzydziestu milimetrów z tyłu i ustawiają rebound tak, aby motocykl po kompresji wracał czysto, bez bujania.
Niektórzy zawsze wożą mały śrubokręt, aby dostosować ustawienia w zależności od drogi lub bagażu. Ten setup nie tylko czyni cię szybszym, ale sprawia, że sześciogodzinna trasa jest odczuwana jak dwugodzinna. Zsiadasz mniej wyczerpany, bardziej czujny i z większą kontrolą. Gdy raz poczujesz różnicę, nigdy nie będziesz chciał wrócić do fabrycznych ustawień. Numer trzy. Kompresja widelca do cofania bez wysiłku. Cofanie ciężkim motocyklem, zwłaszcza pod górkę lub z bagażem, może być wyczerpujące. Zawodowcy znają trik, który sprawia, że jest to prawie bezwysiłkowe. Kompresja widelca przedniego zawieszenia. Oto jak to działa. Przetocz motocykl lekko do przodu i mocno zaciśnij przedni hamulec, aby skompresować widelec. Gdy puścisz hamulec, wykorzystujesz siłę odbicia zawieszenia, która lekko unosi motocykl i odpycha go do tyłu. Ten mały impuls wystarczy, aby pokonać bezwładność masy i możesz go cofnąć przy użyciu mniejszej siły mięśni. Brzmi banalnie, ale oszczędza ogromną ilość energii, gdy musisz wycofać ze stromego podjazdu lub manewrować załadowaną maszyną. Z odrobiną wprawy staje się to odruchem i przestajesz siłować się z motocyklem. To jeden z tych trików, które odróżniają doświadczonych jeźdźców od reszty. Numer cztery. Automatyczna kompensacja klamki hamulca. Zauważyłeś, że klamka hamulca twardnieje po kilku szybkich naciśnięciach i wraca do normy dopiero po kilku minutach? To nie usterka. Wiele motocykli ma w pompie hamulcowej malutki zaworek wyrównawczy, który automatycznie kompensuje rozszerzalność cieplną, ciśnienie atmosferyczne i zużycie klocków. Ta funkcja utrzymuje stałą skuteczność hamowania, niezależnie od tego, czy jesteś na długich zjazdach, na przykład w Alpach, czy na track dayu, gdy hamulce się grzeją. Zapobiega zbytniemu stwardnieniu klamki i zapewnia, że znów czuje się ona normalnie, gdy temperatura spadnie. Dla ambitnych jeźdźców oznacza to przewidywalną reakcję hamulca zamiast fadingu, zaniku hamowania lub gąbczastego uczucia. Prawdziwa zaleta polega na wczesnym wykrywaniu problemów. Jeśli klamka pozostaje miękka, choć nie powinna, zazwyczaj jest to stary płyn hamulcowy, zużyte uszczelki lub powietrze w układzie. Profesjonaliści rozpoznają to natychmiast i naprawiają, zanim stanie się to niebezpieczne. To mały kawałek inżynierii, który utrzymuje Twoją skuteczność hamowania w bezpiecznym zakresie. A podczas gdy poprzedni punkt służy bezpieczeństwu, kolejna funkcja dotyczy osiągów i stylu, całkowicie bez elektroniki. Numer pięć. Redukcja biegów bez sprzęgła z perfekcyjnym rev matchingiem między gazem. Quickshiftery są często hypowane, ale zawodowcy wiedzą, że nie potrzebujesz drogiej elektroniki, aby redukować biegi jak zawodnik. Dzięki odpowiedniej technice możesz zmieniać biegi w dół bez sprzęgła, oszczędzając skrzynię biegów i utrzymując stabilność motocykla. Oto jak to działa. Gdy przygotowujesz się do zmiany biegu, Lekko zamykasz gaz i delikatnie, równomiernie naciskasz dźwignię zmiany biegów w dół. Gdy tylko poczujesz, że kolejny bieg chce wskoczyć, robisz krótki, precyzyjny blip, przegazówkę, manetką gazu, aby dopasować obroty silnika do niższego biegu. Dzięki temu bieg wślizguje się bez szarpnięcia i bez blokowania tylnego koła. Gdy już opanujesz technikę, jest to tak płynne, jakbyś miał sprzęgło antyhoppingowe, slipper clutch. Motocykl pozostaje stabilny, efekt hamowania silnikiem jest łagodny, a przejścia przez zakręty lub gęsty ruch są płynne. Dodatkowo oszczędzasz sprzęgło i skrzynię biegów. Zaleta, którą profesjonaliści doceniają na długich trasach lub na torze. Wymaga to wprawy, aby opanować timing, ale gdy już wejdzie w krew, staje się drugą naturą i daje poczucie znacznie bardziej kontrolowanej jazdy. Jesteśmy w połowie. Jeśli nauczyłeś się już kilku nowych trików, nie zachowuj ich tylko dla siebie. Polub film, subskrybuj kanał i udostępnij go kumplom. Lecimy dalej z kolejnymi profesjonalnymi poradami. Numer sześć. Oznaczenia markerem lakierowym do szybkiej kontroli bezpieczeństwa. Zespoły wyścigowe i profesjonaliści używają prostej metody, aby zapobiec niebezpiecznemu luzowaniu się śrub, oznaczeń na nich. To proste. Markerem lakierowym lub nawet lakierem do paznokci rysujesz linię od łba śruby na element, do którego jest przymocowana. Jeśli linia się przesunie, od razu wiesz, że śruba się poluzowała. Oszczędza to czas przy kontroli przed jazdą. Zamiast dokręcać każdą śrubę kluczem, wystarczy rzut oka na znaczniki. Jeźdźcy stosują to na nakrętkach osi, zaciskach hamulcowych, półkach zawieszenia i mocowaniach kierownicy. Znacznik jest przesunięty, dokręcasz lub wymieniasz, zanim stanie się to krytyczne. Zwłaszcza w motocyklach używanych w terenie, na torze lub w długich trasach, luźna oś lub zacisk może skończyć się katastrofalnie. Ten trik za kilka złotych niezawodnie temu zapobiega. Podczas gdy wielu myśli o śrubach tylko podczas wizyt w serwisie, profesjonaliści używają znaczników jako stałej kontroli wizualnej. Szybko, prosto i skutecznie. Numer siedem. Zabezpieczanie suwaków kółkami do kluczy. Każdy motocyklista to zna. Jedziesz i nagle plecak lub tankbag jest otwarty i rozsypuje zawartość. Wibracje, wiatr i dziury sprawiają, że suwaki otwierają się same, często w najmniej odpowiednim momencie. Profesjonaliści używają prostego, prawie darmowego rozwiązania, małego kółka do kluczy. Po prostu przeciągnij kółko lub mały karabinczyk przez oba uchwyty suwaka, aby zablokować je razem. Dzięki temu już się nie rozejdą, niezależnie od tego, jak wyboista jest droga lub jak szybko jedziesz. Działa na torby, kurtki, schowki.
Małe kółko zapobiega zgubieniu narzędzi lub kluczy w trasie. Niektórzy przywiązują nawet krótki kawałek parakordu, aby łatwiej chwycić kółko w rękawicach. Mały szczegół, który chroni cię przed irytującymi postojami i zgubionymi rzeczami. Numer osiem. Rozpoznawanie błędów kierunku rotacji przy montażu opon. Opony kierunkowe są zaprojektowane tak, aby toczyć się w określonym kierunku, co zapewnia maksymalną przyczepność, odprowadzanie wody i stabilność. Zazwyczaj mają małą strzałkę na boku, ale wulkanizatorzy montują je odwrotnie częściej niż myślisz. Nawet doświadczonym mechanikom zdarza się to przeoczyć. Profesjonaliści nie liczą na szczęście. Przed oddaniem koła na wymianę opony zaznaczają na feldze wyraźną strzałkę wskazującą prawidłowy kierunek obrotu. Po montażu wystarczy jeden rzut oka, aby upewnić się, że wszystko pasuje, zanim twoje moto wróci na drogę. Dlaczego to ważne? Źle zamontowana opona może zwiększyć ryzyko aquaplaningu, zużywać się nierównomiernie i zmniejszać stabilność w zakrętach. W deszczu lub przy sportowej jeździe może to szybko stać się niebezpieczne. Ten mały nawyk, który zajmuje mniej niż minutę, może oszczędzić ci przykrych niespodzianek przy sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Numer dziewięć. Prawidłowe ustawienie napięcia wstępnego sprężyny dla osiągów, nie dla komfortu. Wielu jeźdźców myśli, że napięcie wstępne sprężyny, preload, służy tylko do tego, aby jazda była bardziej miękka lub twarda. Profesjonaliści wiedzą, że steruje ono czymś znacznie ważniejszym. Wpływa bezpośrednio na sag, ugięcie wstępne, a tym samym na to, jak motocykl skręca, trzyma przyczepność i reaguje w zakrętach. Jeśli napięcie wstępne jest zbyt miękkie, motocykl za bardzo nurkuje, a przód łatwo się unosi. To zwiększa trail, wyprzedzenie sworznia zwrotnicy i sprawia, że motocykl jest leniwy przy wejściu w zakręt. To prawie tak, jakbyś sterował w syropie. Jeśli jest zbyt twarde, tył pozostaje zbyt wysoko. Przednie koło traci obciążenie, a przyczepność w zakręcie spada. Oba ustawienia prowadzą do konieczności ciągłych korekt, co męczy na długich trasach. Profesjonaliści mierzą swój sag dokładnie, zazwyczaj trzydzieści do trzydziestu pięciu milimetrów z przodu i dwadzieścia pięć do trzydziestu milimetrów z tyłu. Następnie napięcie wstępne jest dostosowywane do własnej wagi, bagażu lub pasażera. Rezultatem jest precyzyjne wejście w zakręt, stabilna trakcja i znacznie mniejsze zmęczenie, nawet po wielu godzinach w siodle. Gdy raz doświadczysz, jak prowadzi się prawidłowo zestrojone zawieszenie, nigdy nie będziesz chciał wrócić do ustawień fabrycznych. To jeden z najprostszych sposobów, aby motocykl reagował jak maszyna wyścigowa. Numer dziesięć. Ukryte mocowania osłony chłodnicy, które wielu przeoczy. Wiele nakedów i street fighterów ma małe uszy lub gwintowane otwory na chłodnicy, pomyślane jako mocowanie osłony, ale fabrycznie niewykorzystane ze względu na koszty. Większość właścicieli nigdy tego nie zauważa i jeździ bez ochrony lub montuje chybotliwe akcesoryjne rozwiązania na trytytki. Profesjonaliści natychmiast sprawdzają, czy te mocowania istnieją.
Dzięki nim można zamontować idealnie pasującą osłonę chłodnicy, która nie brzęczy i zapewnia realną ochronę przed kamieniami, brudem i owadami. Bez ochrony nawet mały kamień przy sto kilometrów na godzinę może przebić chłodnicę i zostawić cię na drodze z awarią i rachunkiem za naprawę przekraczającym kilkaset złotych. W Wielkiej Brytanii stwierdzono, że ponad połowa modeli, takich jak Triumph Street Triple i Yamaha M T, ma te uszy już fabrycznie, tylko prawie nikt ich nie używa. Kto je odkryje, nie tylko oszczędza pieniądze, ale przedłuża żywotność układu chłodzenia i zachowuje czysty wygląd motocykla. To detal, który czyni twoje moto bardziej odpornym i chroni cię przed drogimi niespodziankami. Numer jedenaście. Dlaczego kill switch nie wyłącza motocykla całkowicie? Wielu motocyklistów wierzy, że czerwony wyłącznik awaryjny, kill switch, całkowicie wyłącza maszynę. Nawet jeśli silnik zgaśnie, jednostki sterujące E C, czujniki i częściowo wyświetlacz pozostają pod napięciem. Pobór prądu jest niski, ale przy dłuższym postoju może powoli rozładować akumulator. Profesjonaliści używają kill switcha tylko do krótkich postojów, na przykład na światłach lub na stacji benzynowej. Jeśli motocykl ma stać dłużej niż piętnaście minut, używa się kluczyka stacyjki, aby całkowicie wyłączyć wszystko. W ten sposób pompa paliwa, E C U i akcesoria, takie jak podgrzewane manetki czy G P S, są naprawdę odłączone od prądu. Ten mały nawyk zapobiega powrotowi do rozładowanego akumulatora. Wielu jeźdźców zabiło swoje akumulatory wielokrotnie, nie wiedząc, że powodem był ich sposób używania kill switcha. Numer dwanaście. Mikrostyk przy sprzęgle, który może zablokować odpalanie. W wielu motocyklach prąd do rozrusznika przechodzi przez mały mikrostyk, czujnik, umieszczony za klamką sprzęgła. Jeśli ten przełącznik się zatnie, zużyje lub zabrudzi, może się zdarzyć, że motocykl kręci, ale nie odpala, albo w ogóle nie reaguje na przycisk startu. Wielu jeźdźców szuka wtedy poważnych problemów, sprawdza akumulator, bezpieczniki, a nawet układ zapłonowy, zanim zorientują się, że winna jest część za kilkadziesiąt złotych. Rozwiązanie jest zazwyczaj proste. Jeśli przy wciskaniu sprzęgła nie słyszysz cichego kliknięcia, czujnik jest prawdopodobnie zablokowany lub uszkodzony. Spray kontaktowy typu kontakt lub wymiana czujnika często rozwiązuje problem w kilka minut. Profesjonaliści i mechanicy sprawdzają to jako pierwsze, gdy motocykl nie chce odpalić, oszczędzając czas i nerwy. Kto dużo jeździ w deszczu lub w długie trasy, powinien regularnie czyścić ten czujnik. Nie jest to glamour funkcja, ale może ci oszczędzić godzin prób i błędów, gdy twoje moto nagle odmówi posłuszeństwa. Numer trzynaście. Czujnik stopki bocznej, który udaje problem z paliwem. Pod prawie każdym nowoczesnym motocyklem znajduje się wyłącznik bezpieczeństwa przy stopce bocznej, kosie.
Ma on odciąć zapłon, jeśli wbijesz bieg z rozłożoną stopką. Ale jeśli czujnik jest oblepiony błotem, skorodowany lub luźny, może zadziałać podczas jazdy. Wynik: nagłe przerywanie pracy silnika, które odczuwa się dokładnie tak samo, jak problem z dopływem paliwa lub zapłonem. Wielu jeźdźców podejrzewa wtedy pompę paliwa, wtrysk lub kable, zanim odkryją, że przyczyną jest mały czujnik. Błoto, deszcz lub mocne uderzenie mogą wystarczyć, aby na krótko przerwał obwód. Profesjonaliści regularnie czyszczą okolice stopki i czujnik, zwłaszcza po jeździe w deszczu lub w terenie. Szybki test. Z włączonym silnikiem i wbitym biegiem z wciśniętym sprzęgłem. Mm. Poruszaj stopką. Jeśli silnik nie zgaśnie, czujnik może być zablokowany i mógłby zawieść później. Jeśli silnik przerywa, choć nie powinien, zazwyczaj jest to brud lub luźny styk. Prosty detal, który może cię uchronić przed godzinami szukania i niebezpiecznymi odcięciami prądu w trasie. I to by było na tyle. trzynaście ukrytych funkcji, których doświadczeni motocykliści używają codziennie, aby być bezpieczniejszymi, płynniejszymi i bardziej precyzyjnymi na drodze. Jeśli nauczyłeś się dzisiaj choćby jednego triku, jeździsz już mądrzej niż większość innych. Wypróbuj te wskazówki podczas następnej przejażdżki i poczuj różnicę na własnej skórze. Chcesz więcej tajemnic, które profesjonaliści rzadko zdradzają? Subskrybuj kanał, aby niczego nie przegapić. Twoje moto ma w rękawie jeszcze inne asy. A my dopiero zaczynamy.